Elo, elo, siemandero, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja oczywiście jestem Michał, a to jest kanał Michał Games i witam was w kolejnym materiale na tym kanale, ale niestety to nie będzie żaden materiał związany z jakąś giereczką, ponieważ w tym filmie chciałbym wam wyjaśnić raz a dobrze, dlaczego przez aż 2 lata nie pojawiały się tu żadne materiały. Także rozsiądźcie się wygodnie w fotelach i zapraszam was na ten materiał. No dobra, ale żeby nie było tak nudno i drętwo, to w tle będziecie mogli zobaczyć sobie moje rozgrywki w grze Rocket League, bo ostatnio dosyć mocno cisnę sobie tą gierkę i jakieś lepsze meczyki dla was wybrałem i będziecie sobie mogli w tle oglądać, ale my już przejdźmy do rzeczy. A mianowicie, żeby dobrze wam to wszystko omówić, trzeba by było się cofnąć do początku końca, a mianowicie chodzi mi tutaj o ostatni materiał na tym kanale, który pojawił się 28 sierpnia 2020 roku. Wtedy też kończyły się wakacje, ja się z wami pożegnałem, powiedziałem wam w tamtym materiale, że widzimy się za rok. A dlaczego? No bo trzeba było wrócić do szkoły, a był to dla mnie bardzo ważny rok, ponieważ szedłem wtedy do klasy maturalnej. No i moim takim głównym celem było skupić się na maturze, aby ją zdać, no i później dalej pójść na studia. No i w sumie udało mi się to zrealizować, udało mi się zdać maturę i w sumie teraz chodzę sobie na studia, po pierwszym semestrze jestem. Także no chyba wybór nie był taki zły, no chociaż ucierpieliście wy, bo nie mieliście po prostu żadnego materiału. No ale generalnie jakoś sobie ten niecały rok przeleciał, maturę napisałem, zdałem, chociaż wtedy jeszcze nie wiedziałem, ale napisałem i postanowiłem, że zacznę sobie robić live'y i też tak właśnie zrobiłem i na tym kanale od 16 maja 2021 roku przez niecały miesiąc zrobiłem sobie live'y i wtedy właśnie pojawił się taki bardzo poważny problem, który przekreślił w ogóle moje dalsze losy na tym kanale, a mianowicie zacząłem zauważać, że moja karta graficzna po prostu już nie daje rady. Wy też to zresztą widzieliście na live'ach, że niestety no te live'y dobrze nie wyglądały, bo gra się zacinała, mieliście jakieś głupie klatkowania. No i wtedy postanowiłem, że odpuszczam sobie ten temat, muszę kupić sobie kartę graficzną. No tylko wiecie, jak to było z tymi kartami i jak dalej jest z tymi kartami. W tamtym okresie czasu kart graficznych praktycznie w ogóle nie było, a jak już były, to za naprawdę dla mnie kosmiczne pieniądze. Nie żeby teraz było jakoś dużo lepiej, ale przynajmniej zauważyłem, że jakaś ta dostępność jest troszeczkę większa. No ale wtedy nie miałem możliwości zakupu karty, bo u mnie to nie byłoby takie proste samo kupienie karty, bo musiałbym też od razu wymienić zasilacz, a to wiąże się znowu oczywiście z kosztami, więc no troszeczkę sobie odpuściłem ten kanał i stwierdziłem, że skupię się na moim drugim kanale, bo jeżeli jeszcze tego nie wiecie, no to ja oczywiście mam też drugi kanał, taki bardziej techniczny, nazywa się Michał 3D i teraz zapraszam Was oczywiście do zasubskrybowania tego kanału razem z dzwoneczkiem, ponieważ za niedługo pojawi się tam naprawdę potężny film i już Was tutaj o nim informuję, a na pewno też na Instagramach będę o tym wspominał, także teraz wchodźcie sobie, link oczywiście macie w opisie pod tym filmem do tego kanału. Wchodźcie, subskrybujcie z dzwoneczkiem, aby przychodziły Wam powiadomienia właśnie w związku z nowymi filmami na tym kanale. No dobra, skoro już zasubskrybowaliście mój drugi kanał, to wróćmy sobie do głównego tematu tego filmu, a mianowicie nie stać mnie było na kartę graficzną, w sumie niewiele się w tej tematyce zmieniło, ale nie było mnie stać na kartę, więc stwierdziłem, że odpuszczam sobie ten kanał. No i postanowiłem, że zainwestuję sobie troszeczkę w drugi kanał, w Michał 3D, bo tam też coraz lepiej mi się wiedzie, a zresztą tam uważam, że materiały są dużo fajniejsze, no ale niestety pochłaniają więcej czasu i w sumie finansów moich też więcej pochłaniają niż nagrywanie tutaj na tym kanale. No ale uważam, że i tak na pewno bardziej chcę w przyszłości nagrywać na tamtym kanale niż niestety na tym, ale tutaj oczywiście jeszcze nie mówię ostatniego słowa. No i tak w sumie przeleciały mi te prawie 2 lata. Teraz od pół roku chodziłem sobie na studia. Ten pierwszy semestr też chciałem jakoś dobrze zaliczyć, żeby mnie po prostu z uczelni nie wywalili. No i doszliśmy do tego momentu, w którym aktualnie jesteśmy, czyli dalej nie mam karty graficznej. Mocno chcę inwestować w drugi kanał, więc dalej nie będę w stanie kupić po prostu tej karty. A czemu tak bez przerwy o niej mówię? No bo to jest główny powód, dlaczego tutaj po prostu nie nagrywam. I jeżeli coś się w tej materii zmieni, no to tutaj na pewno wrócę, dlatego mówię, nie mówię ostatniego słowa. Chociaż wydaje mi się, że jeżeli uda mi się kartę graficzną kupić, to pójdę w live'y bardziej jakieś niż nagrywanie odcinków. No i z tego miejsca chciałbym oczywiście podziękować Wam, moi kochani widzowie, bo bez Was ten kanał przez te parę lat by po prostu nie istniał i szybko bym się poddał, ale przez to, że oglądaliście, przez to, że byliście na moich live'ach, uczestniczyliście w nich w sumie bardzo aktywnie, jak na ilość subskrypcji, ilość osób, które była na tych live'ach, dlatego jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję i mam nadzieję, że takie krótkie wyjaśnienie, dlaczego przestałem nagrywać i co dalej z kanałem wam wystarczy, a jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, no to oczywiście możecie zostawiać je w komentarzu na dole albo gdzieś tam na moim Instagramie, bo wszystkie potrzebne linki oczywiście znajdziecie w opisie do tego filmu. A ja już nie chcę wam tutaj zabierać cennego czasu. Możliwe, że jeszcze tutaj wrócę, nie mówię ostatniego słowa, ale oczywiście dziękuję wam za te parę lat jeszcze raz i zapraszam na mój drugi kanał Michał 3D. Trzymajcie się, na razie, cześć!